Jestem mistrzem, kiedy robię znów kolejny ruch. Możesz uczyć się ode mnie, albo jak basen na mnie pluć. Nie trudź się tym, obudź się, uszanuj i nie marudź. Możesz mistrzem być jak ja, albo wbijać trunek gwóźdź. Powiedz mi, co wolisz, rano wstać i na siłownię, czy budzonym być przez pawia, który ci rozrywa mordę. Powiedz mi, co lepsze, siódme poty fizyczne, czy po koksie spod skrzydła aromaty Trening sportu daje siłę, jak stajesz się pogodny, trening picia uczy sikać bez rozpinania spodni.
toksyczne.
Możesz stać na podium, wtedy wiesz, jak wielki jesteś, ludzi mieć szacunek za to superlatywy w gazecie. Możesz także iść na całość pod monopolowym sklepem, lecz nie zawsze cię zaskoczą elokwentnym epitetem. Śmieję się z tych wszystkich wielkich znawców sportu. Piwo, przegląd sportowy i paczka papierosów. Nie ma tu recepty, musisz znaleźć sam sposób, by nawyki swe odrzucić i umacniać swój kręgosłup.
Wielu nie ma wstydu, jaka mądrość, jaka klasa, po treningu w Adidasach odpalają Malborasa.
Ej, powiedz mi, jak kolejny dzień swego życia tu zaczynasz? Czy za mało odchodzi w dzień, a siła woli wiedzie prymat? Determinacji test wycina pięć złe myśli grymas. Tak działa endorfina, stresu, depresji finał. Ej, powiedz mi, że masa smutku znowu cię ugina. Nie warto poddać się do skutków, a dziś się nie spinaj. Wyluzuj myśli swe, poruszaj się, używki wstrzymaj. To jak zaczynasz dzień determinuje twoja siła.
A teraz kilka słów o tym, by nie zawsze w 100% ufać medialnym doniesieniom. Należy pamiętać o tym, że ludzie mogą być niedoinformowani, mogą się mylić, a czasami mogą po prostu kłamać za pieniądze. Plotek i medialnych bredni, nie daj sobie wmówić, codziennie się rozwijaj, nie daj się ogłupić atakowi propagandy, stawiaj czoło dzielnie, nie daj sobą sterować, myśl samodzielnie. Może będziesz kroplą, która przeleje kielich, nie ufajcie gadzinówkom, nie dajcie się podzielić. Drużyna młodych mistrzów niech strzeże prawa święte, może ktoś z was kiedyś Do czego dziś namawiam moim solowym krążkiem, zamiast głównia TVN-u, poczytaj lepiej książkę, chęć zachowania pracy pozwala etykę łamać.
zostanie prezydentem.
Nie widziałeś czegoś sam, więc łatwo cię okłamać. Prosty niewolnik jest pierwszym krokiem wolności, więc pracuj młody mistrzu, zmierzaj do doskonałości. Wola poznania prawdy nie ustępuje chciwości. Jak młody wojownik stój na straży wartości, plotek i medialnych bredni. Nie daj sobie wmówić, codziennie się rozwijaj, nie daj się ogłupić atakowi propagandy. Stawiaj czoło dzielnie, nie daj sobą sterować i myśl samodzielnie, plotek i medialnej bredni. Nie daj sobie wmówić, codziennie się rozwijaj, nie daj się ogłupić atakowi propagandy. Stawiaj czoło dzielnie, nie daj sobą sterować i myśl samodzielnie.